Siemaneczko w dzisiejszym projekcie Słowo. Dzisiaj mamy Ewangelię Jana, rozdział drugi, werset od trzynastu do dwudziestu czterech. Na początku wam przeczytam tę Ewangelię, bo warto wiedzieć, co się w niej dzieje. Zbliżała się Pascha żydowska, Jezus poszedł do Jerozolimy. W świątyni zastał sprzedających woły, owce i gołębie oraz tych, co zmieniali pieniądze. Zrobiwszy więc bicz z powrozów, wyrzucił wszystkich ze świątyni razem z owcami i wołami. A tym, którzy wymieniali pieniądze, pozrzucał monety i powywracał stoły. A do sprzedawców gołębi powiedział: zabierzcie to stąd, nie róbcie z domu mojego ojca targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o twój dom pożera mnie. Judejczycy odpowiedzieli mu: jakim znakiem dowiedziesz, że możesz to czynić? A Jezus im odpowiedział: zbóżcie tę świątynię, a w trzy dni zbuduję ją na nowo. A Judejczycy odpowiedzieli: czterdzieści sześć lat budowano tę świątynię, a ty ją w trzy dni zbudujesz? Lecz on mówił o świątyni swego ciała. Kiedy więc zmartwychwstał, uczniowie Jezu Jego przypomnieli sobie, że to mówił i uwierzyli Pismu i słowu, które Jezus powiedział. Kiedy przebywał w Jerozolimie podczas Paschy w dzień świąteczny, wielu, widząc znaki, które czynił, uwierzyło w Jego imię. Ale Jezus nie zwierzał się im, bo znał wszystkich i nie potrzebował, aby ktokolwiek świadczył o człowieku. Sam bowiem wiedział, co było w człowieku. No, dziś, dzisiejszy tekst jest mega naładowany wiedzą i inspiracjami, <laughs> a ja tak chciałbym się skupić e, na całym tekście, ale szczególnie na słowach Jezusa. E, kiedy Jezus już wszedł do tej świątyni, zrobił swoje, tak jakby <laughs> zaprowadził porządek i później e, Jezus im powiedział, tym wszystkim, co tam handlowali w tej świątyni: zbóżcie tę świątynię, a w trzy dni zbuduję ją na nowo. No i później oni im odpowiedzieli, że czterdzieści sześć lat budowano tę świątynię, a ty w trzy dni zbudujesz? Ale Jezusowi chodziło o świątynię swego ciała. I to jest właśnie klucz, klucz właśnie w tym, że tu chodzi o naszą świątynię, o nasze wnętrze.
Jeśli chcemy, bo tu jest napisane zbóżcie, czyli my, jeśli zburzymy to wszystko, co nie pochodzi od Boga, totalnie wszystko i powiemy, podarujemy to Jezusowi, to On może tam zdziałać w nas cuda, tak jak tu jest napisane, że w trzy dni zbudował ją na nowo. Jezus może nas zbudować na nowo. Na nowo. I wtedy w naszym wnętrzu będzie ciało Jezusa. Jezus tu, tu, tu ciągle mówi o świątyni swego ciała. Więc to tak jakbyśmy mieli Jezusa wewnątrz, jak, jakbyśmy, jakby Duch Święty był w nas. I o to właśnie chodzi, żeby Duch Święty był w nas. A co powinniśmy tylko zrobić? Dać Mu, zburzyć te stare śmieci, te stare grzechy, to wszystko, co nam przeszkadza w kontakcie z Bogiem. Jakieś żale do Boga, jakieś ciężkie grzechy, nawet te mniejsze grzechy, żebyśmy byli nowonarodzeni. Jezus tu mówi, że zbuduje ją na nowo, zbuduje ciebie na nowo. Będziesz jak nowonarodzony, tylko daj Mu, oddaj Mu to wszystko. Nie zachowuj dla siebie czegokolwiek, tylko oddaj Mu to, a On cię zbuduje na nowo, na nowo. Myślę, że to są naprawdę piękne słowa. I naprawdę trzeba być takim chrześcijanem, ale takim nowonarodzonym. Wtedy jesteś poza skalą, poza, poza jakąkolwiek skalą. Twoje szczęście jest stałe, ale co musisz zrobić? Zburzyć te wszystkie jakieś śmieci w twoim życiu, te wszystkie jakieś zaniedbania, zostawić to, odciąć się od tego i dać Jezusowi, oddać to wszystko, oddać swoje całe życie, swoje wszystko, a On ją odbuduje na nowo. No i myślę, że to jest naprawdę piękne w tym tekście. E, później jeszcze mamy też fajny fragment o tym, jak Jezus wie o nas totalnie wszystko. Właśnie to, to też się łączy z tym wszystkim, bo Jezus wie, czego pragniemy, co, co my powinniśmy robić. Jakby Jezus wszystko wie o nas. Um, no jak tu jest napisane. E, a Jezus nie zwierzał się im, bo znał wszystkich. Znał totalnie wszystkich. Jezus zna każdego. E, I nie potrzebował, aby ktokolwiek świadczył o człowieku. Sam bowiem wiedział, co było w człowieku. Jezus wie, co jest w tobie i wie, co, co ma z ciebie wyciągnąć. Jakie grzechy, jakie słabości.
Pamiętaj, że z-, tylko z Jezusem możesz być nowonarodzony, tylko dzięki Jego łasce. I to ma-, było na tyle z dzisiejszego projektu Słowo. Dzięki za wysłuchanie i z Bogiem. Pa!